Pokażę Wam, jak wysyłać automatyczne podsumowania transkrypcji spotkań z programu Fireflies na maila zespołowego.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Devesol – automatyzacja procesów biznesowych.
Problemem w tym przypadku jest ręczne przeglądanie transkrypcji i tworzenie podsumowania po spotkaniu z klientami na przykład, ponieważ jest to czasochłonne, tym bardziej jeżeli musimy to jeszcze komuś wysłać. Stworzymy sobie automatyzację, która po zakończeniu spotkania nagranego poprzez właśnie aplikację Fireflies transkrybuje naszą rozmowę, następnie ona jest skrócona poprzez sztuczną inteligencję do kluczowych punktów tylko i wysłana do zespołu. Użyjemy tutaj w tym wypadku modułu e-mail, czyli do zespołu na maila zespołowego, ale równie dobrze może być to na przykład komunikator Slack czy Discord lub inne źródło docelowe do wysyłki takiego podsumowania. W skrócie, jak będzie wyglądała ta automatyzacja? Modułem wywołującym będzie webhook, który odbierze informację o tym, że został stworzony transkrypt i podsumowanie danej rozmowy. Następnie wywoła się moduł Fireflies, który pobierze dany transkrypt. Następnie zostanie ten transkrypt wrzucony do modułu sztucznej inteligencji, która skróci naszą transkrypcję do trzech kluczowych punktów. No i ostatecznie wyślemy te trzy kluczowe punkty, które wygenerowała sztuczna inteligencja, do zespołu na adres mailowy. Korzyści, jakie możemy osiągnąć dzięki tej automatyzacji, to na pewno oszczędność czasu, ponieważ nie musimy sami analizować takiego transkryptu czy takiego podsumowania, nie musimy podczas spotkania też robić notatek. Dzięki temu bardziej możemy się skupić właśnie na kliencie, na rozmowie z danym klientem. No i oczywiście uwzględniamy tutaj lepszą organizację pracy zespołu, ponieważ takie podsumowania wszystkie są właśnie w jednym miejscu, czyli na przykład na skrzynce mailowej czy na Slacku. Nie musimy się gdzieś tam rozdzielać i szukać tych podsumowań, bo nie są one zorganizowane, tylko są w różnych miejscach i czy to w systemie CRM, czy na Slacku, czy na mailu. Tutaj w tym przypadku wszystko ląduje w jednym miejscu. Dobrze, zacznijmy budować automatyzację w narzędziu Make. Pierwszym modułem będzie na pewno webhook, który będzie odbierał informację o tym, że dany transkrypt został już stworzony. Tutaj mogę go nazwać webhook new transcript From Fireflies. From Fireflies. Save. Kopiujemy sobie ten adres, czyli o ten, tutaj tym przyciskiem możemy to skopiować. Wchodzimy do Firefliesa, w zakładce Settings, następnie Developer Settings i w sekcji Webhook zaznaczamy opcję Transcription Completed, czyli uruchamiamy ten webhook, który tutaj wklejamy, który skopiowaliśmy z Make'a w momencie, gdy transkrypcja zostanie zakończona. Zapisujemy. OK, zostało to zapisane. I teraz w momencie, gdy sobie ten webhook tutaj zapiszemy, następnie tutaj i włączymy ten scenariusz, on uruchomi nam się od razu w momencie, gdy w Firefliesie dana rozmowa zostanie przetworzona, zostanie zrobiona transkrypcja tej rozmowy i podsumowanie jej. Zapisujemy to, przechodzimy w lewo, abyśmy widzieli ten moduł razem z historią i uruchomimy sobie teraz tą automatyzację, konkretnie ten jeden moduł, bo tylko ten jeden mamy, na tej podstawie, że wrzucimy do Firefliesa nowe spotkanie przykładowe, które zostanie przetworzone i dzięki temu uruchomi nam się ten moduł. Widzimy, że ten moduł, ta automatyzacja nam się uruchomiła. Wejdźmy sobie w nią, zobaczmy, co tutaj otrzymaliśmy, a otrzymaliśmy ID tego spotkania, które akurat się zakończyło. Kolejny moduł, który musimy wstawić, jest to moduł Firefliesa, Get a Transcript, czyli pobieramy sobie ten transkrypt po tym ID, który otrzymaliśmy za pomocą tego webhooka i to jest dokładnie meeting ID. Zapisujemy to i następnie możemy sobie pobrać za pomocą tego ID ten transkrypt, żeby zobaczyć, w jakim on jest formacie, jak on wygląda. A on jest po prostu rozbity na takie części. Teraz te części musimy połączyć, a jesteśmy dokładnie na tym etapie, więc musimy te części połączyć i wrzucić do sztucznej inteligencji, aby nam skróciła tą transkrypcję.
Czyli wybieramy sobie moduł iteratora. Naszą tablicą, czyli array, wybieramy sentences, save. Następnym modułem jest moduł text aggregator. Modułem źródłowym jest ten iterator i tutaj wstawiamy speaker name, enter text i na końcu jeszcze enter i new line. Zapisujemy to i dodajemy jeszcze jeden moduł array aggregator i tutaj naszym źródłem będzie poprzedni moduł, czyli tekst, a source module, czyli również ten tekst. Dobra. Zapisujemy to i następnie musimy tu wybrać moduł sztucznej inteligencji. Create a completion. Model niech będzie O1 mini. Dodajemy new messages, rola user, text content, czyli to array text z poprzedniego modułu. Oczywiście na początku musimy jeszcze wpisać odpowiedniego prompta, którego sobie możemy skopiować stąd. Skróć transkrypcję do trzech kluczowych punktów. Skróć poniższą transkrypcję do trzech kluczowych punktów. OK, save. I następnie możemy wysłać maila. Send email z maila info@devesol. Niech będzie do kzazula@devesol. Przy czym można tu dodać wielu odbiorców, jak i również jedną skrzynkę, na przykład zespołową. Tytułem może być podsumowanie spotkania.
Zmieniamy content type na zwykły tekst i contentem, czyli zawartością, treścią naszego maila będzie wynik wywołania modułu sztucznej inteligencji. Save. Zapisujemy ten scenariusz. Jest on już uruchomiony. Cofamy się, aby widzieć nasz cały scenariusz z lotu, tak jakby ptaka, helicopter view i tutaj widzimy historię. Teraz wrzucę nowe spotkanie do Firefliesa, po czym to spotkanie zostanie przeanalizowane, zrobiony zostanie transkrypt i podsumowanie i na tej podstawie uruchomi się ta automatyzacja. I widzimy, że uruchomiła nam się ta automatyzacja po tym, jak spotkanie zostało przeanalizowane przez Firefliesa, więc zobaczmy teraz, co nam przyszło na skrzynkę mailową. No i na skrzynce mailowej mamy wiadomość i nasze spotkanie zostało podsumowane. Trzy punkty, tak jak uwzględniliśmy to w prompcie do sztucznej inteligencji. Oczywiście, tak jak mówiłem też, ten prompt można rozbudować, aby to podsumowanie na przykład było bardziej szczegółowe, ale chodziło nam tylko o to, aby taka automatyzacja pokazała, jak w prosty sposób możemy uwzględnić to, co zostało omawiane na spotkaniach, główne punkty właśnie z takich spotkań i wysłać je na przykład mailowo do naszego zespołu. To tyle z tej automatyzacji. Korzyściami, tak jak już na początku wspominałem, też jest oszczędność czasu i na pewno przekazywanie kluczowych informacji ze spotkań, które odbyliśmy, do naszego zespołu.
Jeśli chciałbyś przyspieszyć pracę w swojej firmie oraz zaoszczędzić czas i pieniądze dzięki wprowadzeniu automatyzacji, to zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Devesol – automatyzacja procesów biznesowych.